Będąc w Częstochowie, postanowiłem przetestować jedzenie serwowane w budce o nazwie American Cheesesteak. W tym miejscu są serwowane kanapki z antrykotem wołowym i serem żółtym. Na samym początku do przetestowania wybrałem kanapkę Western Cheesesteak, w której antrykot wołowy był soczysty, a zarazem delikatny. Sosu barbecue była spora ilość, był zarazem słodki i lekko wędzony. Bekon był dobrze ugrillowany, a zarazem chrupiący ser cheddar był w formie rozpuszczonej, w smaku był mocno kremowy. Na sam koniec do skosztowania wybrałem opcję cheesesteak hoagie, wybijał się mocno w tej kanapce sos mayo, który był pikantny, smyrał lekko po podniebieniu. W tej kanapce była spora ilość pomidora, cebuli czerwonej oraz sałaty. Ten antrykot był na drugim planie, sos zajął rolę pierwszoplanową. Sos serowy był kremowy, a zarazem lekko pikantny. Podsumowując, obydwie kanapki były dobre, ale moim faworytem została kanapka western. Jeśli chcecie więcej shortsów z Częstochowy lub innych miejscowości, to piszcie w komentarzu. Cześć!